Witaj. Dziś dowiesz się na tym nagraniu, jak tworzyć i przypisywać parametry dodatkowe. Parametry dodatkowe przypisywane są w sekcji Produkty, parametry dodatkowe. W tej sekcji definiujesz główny parametr dodatkowy, który będzie wyświetlany na karcie produktu dla klienta. Czym jest parametr dodatkowy, to zaraz się przekonamy. Natomiast sprawdźmy na razie to, co jest dla nas dostępne. Poprzez przycisk Dodaj parametr będziemy definiować główny zapis parametru. To znaczy będziemy tworzyć sobie zestaw, jaki przypiszemy potem do wybranego produktu. Zestawem takim może być na przykład z opakowaniem. Będziemy tu definiować następnie cechy, czy to ma być brak, czy z opakowaniem i wpływ na cenę. Rodzaj jako sekcja jest kilka rzeczy do wyboru. To znaczy wybór jest opcją dla klienta, który na karcie produktu wybiera z listy taką opcję. Jeżeli zdefiniujemy, że dana cecha ma wpływać na cenę produktu, cena nam głównego produktu ulegnie zmianie. Informacja jest funkcją, która tylko pokazuje informacje dla klienta, na zasadzie na przykład składu produktu, a ukryty polega na definiowaniu dla siebie dodatkowych opcji, takich jak powiązywanie form dostaw poprzez parametr dodatkowy do wybranych produktów, a to zostanie też omówione w późniejszym nagraniu, który dotyczy form dostaw w sklepie. Zapraszam Cię serdecznie. Przejdźmy teraz do karty produktu, aby sprawdzić, jak wygląda taki rodzaj wybór czy informacja oraz jak jest forma wyświetlania, czy to ma być obrazek, przycisk czy paleta kolorów. Sprawdźmy to na produkcie. To jest przykładowy produkt, który dodałem do sklepu. Jeżeli mamy rodzaj wybór i listę rozwijalną, jest to przedstawienie numer 1, czyli rozmiar wybór. Możemy tu wybrać opcję rozmiaru. Paleta kolorów jest przedstawiona na zasadzie butona, który możemy przeklikiwać. Rozmiar buton pozwala nam wyświetlać również formę kółka, w którym jest wyświetlana treść cecha parametru, jaką definiujemy. Gatunek jest tylko informacją, która przez klienta nie jest wybierana, natomiast jest przydatna, jak chcemy informować właśnie o produkcie, czyli jaki jest gatunek tego produktu. Przejdźmy do dalszych ustawień.
Następna opcja, jakie widzimy, to pokaż na liście produktów czy uwzględnij w wyszukiwarce. Pokaż na liście produktów jest to opcja, gdzie wybieramy kategorię na stronie sklepu i czy ta opcja ma się nam pokazywać na liście właśnie produktowej, czy też nie. Uwzględnij w wyszukiwarce, to jeżeli damy sobie tą opcję tak, taki klient po wpisaniu danej frazy, hasła, które występuje w parametrze czy w cesze, będzie mógł dany produkt wyszukać. Metoda zależności w filtrze. Taki filtr wyświetla się na liście kategorii, który pozwala nam na definiowanie szukania danych produktów, zawężanie ich szukania, dzięki czemu ten klient szybciej znajdzie produkt, który go interesuje. Opcja lub to wybieramy jedno lub drugie. Opcja oraz możemy zaznaczyć więcej niż jeden w tej sytuacji, dzięki czemu uzyskamy większą listę tych produktów, które zawierają wspólne cechy. Obowiązkowe to jest w zależności od tego właśnie, czy chcemy, żeby klient na karcie produktu musiał to zaznaczyć, czy też jeżeli nie, to czy przejdzie dalej bez zaznaczenia takiego parametru. Dość często wykorzystuje się opcję jako obowiązkowe, aby klient zaznaczył dany rozmiar, dany kolor tego produktu. Forma wyświetlania jako lista rozwijalna, czyli o tym, co już mówiliśmy, czyli to jest na zasadzie tego, co tutaj widzimy. Lista rozwijalna będzie zawierać informacje plus cenę, zaraz zobaczymy to na karcie produktu. Obrazek jest to definicja, gdzie możemy dodawać własne zdjęcia i wyświetlać je w opcji rodzaju button, przycisk. Przycisk jest to forma okrągłego wyświetlania informacji w kole, które sobie wpiszemy wcześniej jako cechy. Paleta kolorów sprzedaje się wtedy, kiedy sprzedajemy koszulki w różnych kolorach i chcemy, żeby to przedstawiać jako właśnie opcje takie graficzne, kolorystyczne. Ta paleta kolorów pozwala nam na wybór kolorów z listy. Zobaczmy listę rozwijalną jako standardowe rozwiązanie. Zaznaczmy sobie też tę opcję. Zapisujemy. Stworzył się tutaj parametr dodatkowy, dla którego chcemy stworzyć cechę. Cecha jako wartość wpisujemy z opakowaniem jako tak. Reguła dostawy będzie omawiana przy formach dostawy, także zapraszam Cię serdecznie do tego nagrania. Na razie skupmy się na opcji dodawania tych cech i przypisywania do produktu. Zapisujemy. Musimy jeszcze dodać drugą opcję, jako bez opakowania, czyli wpiszmy sobie brak i zapisujemy.
Sprawdźmy to w praktyce, jak wygląda to na produkcie bezpośrednio. Wybieramy pierwszy tutaj produkt przykładowy. Zwróćmy uwagę na cenę brutto, która jest ponad 2,5 tysiąca. Przechodzimy do zakładki parametry dodatkowe. Szukamy naszego parametru głównego z opakowaniem i tu widzimy te cechy. Proszę zwrócić uwagę na kolumny, które mamy w parametrach dodatkowych, które pozwolą Ci na aktywację danej cechy, przypisania ilości sztuk na magazynie, jeżeli jest nam potrzebne, wpływ na cenę, czyli tu jak wybierze klient z opakowaniem, to będzie droższe, wpływ na wagę również, no i będziemy mogli wybrać zdjęcie. Sprawdźmy to na zasadzie przypisania aktywności, brak i tak, i wpływ na cenę będzie plus 5 zł do tego produktu głównego. Jeżeli chcemy wybrać zdjęcie, to jest to możliwość wybierania z wcześniejszych dodanych zdjęć do tej zakładki, co zostanie omówione w nagraniu, jak dodać produkt do sklepu, też zapraszam Cię serdecznie. No i tutaj wybieramy, z którym ma być powiązane zdjęcie z opakowaniem, gdybyś takie posiadał. Do tej opcji tak. Zapisujemy te zmiany. Sprawdźmy teraz, jak ten produkt wygląda na karcie produktowej. Znajdźmy go. Wchodzimy na stronę główną. Produkt, na którym nam zależy, to jest drugi produkt. I sprawdźmy, jak wygląda ta opcja. Wybieraliśmy z opakowaniem jako listę rozwijalną. Tu mamy brak i także chcemy z opakowaniem. Jak widać, tutaj jest informacja plus 5 zł, zaznaczamy, cena ulega zmianie. Również zdjęcie nam się zmienia tak, jak ustawiliśmy. Zwróćmy jeszcze uwagę, jak wygląda opcja butonu czy palety kolorów. Wejdźmy na stronę główną i znajdźmy ten produkt taki standardowy, który już miał przypisane tę opcję. Proszę zwrócić uwagę na to, że ten rozmiar wyboru to jest tak jak poprzednio. Również możemy definiować wtedy wielkości danego produktu. Rodzaj kolor, czyli tutaj jak mieliśmy tą paletę kolorów dla cechy, wtedy można wybrać dokładnie, jaki kolor chcemy wyświetlić, tak jak tu mamy teraz na karcie produktowej. No i ta opcja jest jako button, czyli ten przycisk, który się wyświetla. Również poniżej mamy rozmiar butonu, jaki jest zdefiniowany, w którym występują tylko frazy, tylko hasła dotyczące rozmiaru danego produktu. I tu mamy L, M, S czy XL. Po wyborze, prawda, zaznaczają nam się te opcje. No jeżeli mamy plus wpływ na cenę, cena również nam się zmieni.
Serdecznie zapraszam do testowania, do sprawdzania tej opcji i zapraszam na kolejne nagrania, jak dodawać produkty, jak definiować formy dostawy. Do zobaczenia.